Cześć, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym filmie zajmiemy się Fabianem. Mam go już w pełni wymaksowanego, mam dla niego pięciogwiazdkową duszę, więc czas najwyższy go przetestować. Także dzisiaj poprzednia fuzja, a od razu zapowiadam, że jutro pojawią się informacje o tym, jaka fuzja będzie następna. Bardzo Was namawiałem do tego, żeby Fabiana robić i nie zmieniam zdania. Bardzo dobry czempion, zwłaszcza na arenę. Dużo kontroli przeciwników, rzucanie skillów na cooldown, skracanie czasu trwania buffów, ale jeżeli macie rozwijające się konto jeszcze, no to możecie go używać na wielu dungeonach normal, zwłaszcza tam, gdzie, gdzie farmimy sprzęt, poja-, po-, e, pojawi. Pomoże Wam na falach, ponieważ zmusi przeciwników do używania ich A jeden, a w związku z tym będzie Wam dużo ładni-, łatwiej ich pokonać, dużo łatwiej będzie Wam e, przeżyć. Poza tym Doom Tower, Eternal Dragon tam będzie e, naprawdę błyszczał. No i fale e, na Doom Tower na podobnej zas-, e, na tej samej zasadzie co e, właśnie w dungeonach. No ale przejdźmy już do sobie do samego Fabiana, zobaczmy, co on robi. E, oto i on. Tak się, e, tak się ten pan prezentuje. Więc co my tutaj mamy? Na A jeden atakuje jednego przeciwnika dwa razy i każde uderzenie kradnie dziesięć procent turn meter i umieszcza True Fear na dwie tury, e, jeżeli w pełni ten, e, turn meter jest opróżniony. E, no akurat ta druga część to będzie bardzo, bardzo rzadka sytuacja, żeby coś takiego z tego skorzystać, żeby do zera to opróżnić, bo to jest tylko dwadzieścia procent, jeżeli zadziała za dwa razy. Na A dwa atakuje jednego przeciwnika, wrzuca Petrification na jedną turę i ma sto procent szans na wrzucenie True Feara na dwie tury, e, na wszystkich przeciwników, którzy nie są pod wpływem Fear albo True Fear jeszcze. I mamy tutaj efekt pasywny. Aktywuje ten skill za każdym razem, kiedy przeciwnik mający, e, Feara na sobie, e, użyje skilla jakiegoś, tak? Czyli jeżeli to nie zadziała. E, I tutaj mamy trzy tury cooldownu, także dużo kontroli tutaj. To mnie ciekawi, czy, e, to będzie się działo nawet jeżeli ma ten skill na cooldownie. No i A trzy, tutaj mamy atak A O E. Przed atakiem mamy sto procent szans na obniżenie czasu trwania wszystkich buffów, e, czyli oznacza, że nie musimy się przejmować tutaj Affinity, e, skoro robi to przed atakiem. To jest bardzo dobre, bo możemy się buffów wszystkich pozbyć, jednocześnie nie ma obawy, że on na tym skillu zostanie zowcowany. Tutaj już gorzej, tutaj może dostać owcę.
Ale tutaj przynajmniej ta pierwsza rzecz nie. No i potem mamy sto procent szans na to, że wrzuci cool, e, skille na cooldown trzyturowy e, u przeciwników. I mamy ekstra turę, jeżeli żaden buff u przeciwników się nie ostanie. cztery tury cooldownu. I jeszcze bardzo fajny pasyw. E, za każdym razem, kiedy przeciwnik jest wskrzeszony, wrzuca na niego True Feara na dwie tury. Usuwa z siebie stun, freeze, sleep, provoke, fear, true fear i petrification na tego czempiona na początku tury, więc bardzo ciężko jest go kontrolować. Aura to speed we wszystkich miejscach dziewiętnaście procent. No i ja, jako że głównie go tutaj z myślą zbudowałem o arenie, no to wybrałem dla niego Polymorph. Jeżeli chcielibyście go używać w P V E, no to tam wybrałbym Brimstone. E, tak, no to dużo daje. Zwłaszcza jeżeli macie młodziutkie konto, a udało Wam się jeszcze w-, y, dla niego zdobyć pięciogwiazdkową duszę, no to może być bardzo, bardzo pomocny taki Brimstone. E, to są masterki, które dla niego wybrałem. Tutaj poszedłem mm, w Defense i w Support, tutaj do Eagle Eye, żeby pięćdziesiąt punktów więcej, e, accuracy zdobyć. Lore of Steel, żeby wyciągnąć więcej z setu, więc tak te masterki u niego, e, u niego wyglądają. E, to jest relikt, który u niego mam i tak wiem, że to się troszkę może gryźć z jego pasywem, bo, ale nie miałem, raz, że nie miałem zbyt dużego wyboru, jeśli chodzi o relikty dla niego. Dwa, tutaj mamy dodatkową ochronę przed owcowaniem, czego nie daje jego pasyw. No a zawsze jeżeli, y, odbije, e, jakiś debuff do kontroli, zamiast go tylko usunąć, zawsze to jest jakiś bonus. Jeżeli chodzi o, e, o te gemstony, to wygląda tak. Tutaj zwiększamy accuracy, no i re-, efekty redukujące jego turn, na turn meter na nim mm, są mniej efektywne, więc plus mamy więcej speedu, więcej H P, więc, y, staty też są dla niego przydatne. No i jak ja go tutaj zbudowałem? Dostał osiem elementów, e, Ferala, dzięki czemu dostał bardzo dużo accuracy, dużo speedu. Mm, wrzuca na niego block debuffs na początku, tak? I mamy jeszcze znowu ochronę przed polimorfem jeszcze większą. Także tutaj mamy pięćdziesiąt plus dwadzieścia pięć, bo to się nie sumuje. E, więc mamy dwa sposoby na dwie możliwości ochronienia się przed, e, przed polimorfem. No chętnie ubrałbym go w dziewięć elementów, aczkolwiek on dużo debuffów nie ma, ale zawsze to by było coś. No ale nie miałem już, e, banera, baneru odpowiedniego, e, w tym secie dla niego. Ale jakie inne sety można by mu dać? Perception byłby bardzo dobry, oczywiście Speed, Merciless, e, Pinpoint byłby świetny, Accuracy byłby tutaj też e, naprawdę dobry. Generalnie chcemy w niego pompować Accuracy i chcemy w niego pompować Speed. Stone Skin też czemu nie, jeżeli macie bardzo dobry. E, więc jakie staty on ostatecznie ma? Jak już mówiłem, głównie speed i accuracy, więc mamy dużo speedu trzysta cztery, aczkolwiek chętnie wpakowałbym w niego dużo więcej speedu. E, no i tutaj dużo siedemset dziewięćdziesiąt jeden e, accuracy. E, plus mamy trochę przeżywalności, tak, troszkę mamy H P, no niecałe trzy tysiące defensu. E, nie zwracajcie uwagi na ten crit rate, crit damage, to akurat e, tak, tak to wyszło, głównie z, z tego względu, że z, w rękawicach nie miałem dużego wyboru, więc są rękawice crit rate, ale patrzyłem na to, żeby był speed i accuracy na dole. Szybko Wam pokażę, e, co on tutaj ma. No głównie szukam accuracy, speed, ewentualnie staty defensywne, H P e, i defense. Więc tutaj mamy e, hełm, shield, rękawice. No tutaj gdybym idealnie byłoby albo H P, albo defense procentowy. Tutaj mamy accuracy ze speedem na dole, buty speed. Tutaj fajnie, że wszedł em, em, ten ascendowanie, weszło e, dodatkowy bonus na speed. No reszta statów poza tym H P, no to troszkę, no ten to jeszcze w trzy razy w crit rate po, poszło, także to będą dobre rękawice dla jakiegoś nukera. No i tutaj mamy H P albo defense mógłby być, tak samo tutaj. No szkoda niestety, żaden bonus w accuracy nie poszedł, ale też nie miałem zbyt dużego wyboru, jeśli chodzi o, yy, o amulety. No i mam banner accuracy na dole, speed i defensywne staty. No w zasadzie idealne staty dla niego na tym, yy, na tym banerze. Więc tak zbudowałem mojego Fabiana, a teraz już przejdźmy do testów. Na początek pokażę Wam, jak on się może przydawać właśnie na różnych falach. E, swoją drogą zorientowałem się, że nie miałem go na sześćdziesiątym poziomie, także go wrzuciłem na sześćdziesiątkę. Dostał trochę statów defensywnych, więc y, ma teraz więcej H P, więcej defense. No więc wystartujmy tą walkę. Ciekawi mnie też... Ok, na początek wrzuca skille na cooldown, dobrze. Także zablokował ich skille, no i w tym momencie mogę przeciwników zabijać. Teraz zaczynamy. Ok. A dwa już nie było, więc użył A jeden. Jak widzicie, ciężko mu będzie być w sytuacji, w której e, wrzuci znowu, w którym rzuci e, True Feara ze swojego, e, ze swojego A jeden. No i znowu, pyk, skille na cooldown, Petrification, na pozostałych mamy. O!
Ok, i nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ja teraz to zatrzymam. E, użył swojego A dwa, wrzucił Petrification na chyba, nie wiem, na któregoś, chyba na Elder Skarga, wrzucił Petrification, na pozostałych wrzucił Fear. Potem na tym Elder Skargu on się dał radę ruszyć i dzięki temu on z, te, z tego efektu pasywnego uderzył jego i wrzucił na niego Petrification i na pozostałych True Fear. Czyli dzieje się to niezależnie od tego, czy skill jest na cooldownie, czy nie. Bardzo ważna sprawa, co bardzo sprawia, że jest bardzo mocny. Eee, ok, możemy ich dobić, a w sumie nawet możemy stąd już wyjść, bo pokazałem i sprawdzi-, pokazałem to, co chciałem i sprawdziliśmy też przy okazji to A dwa. Dobra, eee, no to co? Przejdźmy na arenę. A na arenie umieściłem go w takim klasycznym speed teamie, także mamy arbiterkę na, e, na liderze. Przyspieszy nasz cały team. Później on chyba będzie troszeczkę szybszy od Lidii, także będzie usuwał ewentualne buffy z przeciwników, wrzucał ich skille na cooldown, no i wtedy Lidia debuffy i Alicja tutaj nie, od Nuka. No i zobaczmy, jak to pójdzie. No, ma fajnie, że od razu ma, e, no to dzięki oczywiście setowi Feral jest chroniony przed debuffami. Przyspieszmy się. No i teraz Fabian. Spectral Flourish, tak, zaatakuje wszystkich i no akurat nie mają żadnych debuffów, no, przepraszam, żadnych buffów. E, mam nadzieję, że potem trafimy na jakiś team, który już będzie coś miał, na przykład Stone Skin. No oczywiście to jest ciągle pięćdziesiąt pięćdziesiąt, tak, czy obniży czas trwania Stone Skin, ale przy trzy, ale o trzy tury skraca, może się udać. No i co? Wrzucił skilla na cooldown, tutaj nie zadziałało z jakiegoś powodu. Nie było rezystu, ale nikt nie ma, nikt nie ma w tym momencie buffów żadnych, więc rusza się jeszcze raz, no i mogę na tego mityka wrzucić Petrification. Pozostali dostali, e, pozostali dostali True Fear. No i pyk, debuffy. No i teraz Alicja. No w sumie Alicja <laughs> jeszcze też wrzuca skille na, na cooldown, ale stwierdziłem, że ją wybiorę, bo wszyscy ją, znaczy bardzo dużo graczy powinno ją w tym momencie, w tym momencie mieć. Zobaczmy tutaj, może tutaj będzie miał ktoś Stone Skin. No na pewno mają shield. O, jest i Stone Skin, jeden, drugi jest shield e, z, od yy, Kriska. Pyk, przyspieszmy się. No i teraz zobaczmy. Dwóch ma Stone Skin. Ciekawe, czy się uda usunąć. No, okej. Jeden Stone Skin się udało usunąć.
E, ten dwuturowy z Duchess plus shield z wszystkich. Niestety ten jeden, jeden cholerny Stone Skin tutaj został, więc nie mamy ekstra tury. No ale wrzućmy teraz sobie debuffy. Ok, <laughs> rezystowany. To nie jest Lidia zbudowana pod, yy, pod arenę, więc nie ma jakiegoś super wysokiego e, accuracy. No i teraz co? Nuke. Podwójne wrzucenie na cooldowny. I ok. No i teraz mogę e, ją zmienić w kamień. Tutaj True Fear, True Fear. O, widać, duży resistance ma. Całkiem spory resistance będzie miała y, ta Duchess. No i co? Pozbądźmy się ich. Pyk. No i została Lady Mikage, z którą już sobie zaraz poradzimy. No, Lid nie, Lidia. Alicja, ruszaj się i po zabawie. Dobra, poszukajmy. O, sprawdźmy tutaj. Aczkolwiek. A, wezmę sobie Garol. A co mi tam? O, jestem zawiedziony. Spodziewałem się przynajmniej dwóch Stone Skinów na nim, na Hefraku i na Ultimate Death Knightie. No, ktoś tutaj nie zbudował tego teamu zgodnie z sztuką, ale wrzucamy co? Skille na cooldown. Wszystkim wrzuciliśmy na cooldown. Teraz co? Stone Skin. Mm, a jego stone skinujemy. Pozostali... A, on to przejął, tak. On to przejął, ale i tak wszyscy dostali pozostali True Fear. Ty się nie ruszaj. Przepraszam, kogo ja tutaj wziąłem? Garol <laughs> wziąć, a wziąłem kogoś zupełnie innego. Eee, dobra. No okej, revive. I mój bezużyteczny nuker, który nie jest ubrany. Pewnie się tam gdzieś śmie śmialiście, patrząc na to, kogo ja mówię Garola, kogo biorę. Dobra, ty znowu Stone Skin.
Ale i tak wygramy. Jak widzicie, przy tej ilości kontroli, przy tej ilości kontroli i tak przeciwnik nie miał, nie miał jak się ruszyć. Yy. A, sprawdźmy tutaj, tylko to jest Garol, to miałem wziąć. Tak to miało wyglądać. Dobra. Jedziemy z kolejnym teamem. Jestem szybszy. No i ponownie, no to jest, to jest piękne. Wszystkim skille na cooldown. No oczywiście mamy dwóch mitycznych czempionów, więc oni mogą teraz zmienić formę i wtedy użyć, znaczy przynajmniej ona może użyć, bo on, e, Siegfried sam z siebie nie może, dopiero jak zostanie ostatni żywy. Ale ona może zmienić formę i nas dalej tutaj kontrolować, ale w tym momencie od tego jest A dwa i ta ekstra tura, pyk. I co mnie obchodzi, że może się zmienić. Za to ja się zmienię. No i teraz Garol Smash. Pyk. No oczywiście on został, teraz wskrzesi tych wszystkich. O, nie wskrzesił. True Fear zadziałał. No i widzicie, e, z A jeden bardzo, bardzo ciężko będzie e, skracać e, turn meter do zera. To się w zasadzie nie będzie wydarzać. Ok, Garol dołączył do ataku, no i dobijemy tego paskuda. Naprawdę fantastyczny czempion do kontroli przeciwników. O, tutaj sprawdźmy, czy będę szybszy. Shuzhen na pewno będzie piekielnie szybka, ale niewystarczająco szybka. Ok, tutaj już mamy Stone Skin. No i pyk. A, nie udało się. Nie udało się tutaj nic zrobić. To jest ten tutaj problem, że Stone Skin tak zawsze jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Czy uda się coś yy, skrócić kul-, yy, czas trwania, czy nie. Tego się nie da przejść. Niestety. Ale no. To było głupie, przecież ma Stone Skin, więc nie damy rada. Co ciekawe, nie wrzucił jego skillów na cooldown też. Stone Skin chyba nie chroni przed tym. Spróbujmy jeszcze raz. No na pewno nie mógł rezystować, tak? No, teraz wrzucił e, i też skrócił e, czas trwania, więc pozbyliśmy się tego Stone Skina. E, i... Dobra, ciebie zamienię w kamień.
Jak na złość. On jest teraz nie jest problemem, bo ma wszystkie skille na cooldownie. O, tutaj zadziałał drugi raz P A dwa. To jest naprawdę maszyna do kontroli. Nie jest aż tak dobry jak, jak Armans, no jednak Armans skraca cooldowny do zera, czy skraca cooldowny, skraca turn meter do zera, jednocześnie kradnąc, więc od razu się może ruszyć, zamienić kogoś w owcę. Do tego wrzuca stun, więc mamy tak naprawdę dwie tury spokoju. Tutaj oni ciągle mogą nas skrzywdzić, jeżeli się ruszą, tak? Swoim A jeden zawsze coś mogą zrobić, no ale mamy te trzy tury, zanim wrócą do swoich skillów, więc jeżeli, zwłaszcza jeżeli macie go bardzo szybkiego, no to możecie przeciwnik, nukera przeciwników utrzymywać przez cały czas w takiej, w takim stanie, gdzie nie może używać swoich skillów. Dobra, i spróbujmy jeszcze jeden team tutaj. Armans kontra... No, dobra, czyli to jest sytuacja, w której nic nie miałem do powiedzenia, bo byli szybsi. E, no to skoro byli szybsi, to jeszcze jeden team. Dobra, jeszcze taki sobie sprawdźmy. Na sam koniec. Będzie Stone Skin, jest Stone Skin. Pyk. I usunął Stone Skin. Ekstra tura weszła. E, jego zamieńmy w kamień. Garol zmienia formę. I udało się wszystkich zabić za pierwszym razem. Dobra. To będzie koniec mojego teściku. No naprawdę jest, nie zawiodłem się Fabianem ani, ani trochę. Zainteresowało mnie to, czy e, interesowało mnie to, czy to jego A dwa będzie uzależnione od tego, czy ten skill jest na cooldownie, czy nie. Bardzo mnie cieszy, że działa to zawsze. Nie ma, nie ma tutaj cooldownu na ten pasyw, więc fantastycznie, że to, że to działa i od razu może użyć tego skillu jeszcze raz. To bardzo wzmacnia jego, jego moc. Dobrze, to koniec mojego testu. Jeżeli udało Wam się tego czempiona zdobyć, a jeszcze dodatkowo sześcio-, pięciogwiazdkową duszę, no to macie świetnego czempiona. Warto go zbudować, warto go używać. Także e, mam nadzieję, że będziecie z niego zadowoleni. A ja już się w tym momencie żegnam. Mówi do Was Samael. Cześć!